W niewielkiej miejscowości Borowa, w powiecie Kłobuck, województwo śląskie, w nocy z 3 na 4 listopada 2025 roku rozegrał się dramat, który wstrząsnął lokalną społecznością. Młoda kobieta w wieku 23 lat, Karolina U., została wezwana przez domowników służb medycznych. Po przyjeździe ratownicy stwierdzili zgon. W toku śledztwa okazało się, iż w budynku mieszkalnym znajdowały się ciało noworodka oraz szczątki innego dziecka. Partner zmarłej kobiety, Michał D., w wieku 27 lat, oraz jego matka, Iwona D., lat 56, zostali zatrzymani i usłyszeli zarzuty. Sprawa dotyczy m.in. narażenia życia kobiety oraz nieumyślnego spowodowania jej śmierci przez opóźnienie wezwania pomocy i zatajenie faktu porodu. W niniejszym odcinku przybliżymy kulisy tej tragedii. Od ustaleń sekcji zwłok, poprzez działania śledczych, po stan faktyczny dotyczący dzieci i mieszkania, w którym doszło do odkrycia. Przeanalizujemy również dotychczasowe wątki i pytania, które pozostają bez odpowiedzi. Dom w Borowej od dawna nie przyciągał większej uwagi sąsiadów. W zabudowie jednorodzinnej, rozciągającej się wzdłuż leśnej drogi, budynek wyglądał jak wiele innych. Prowadziła do niego niewielka ścieżka, a posesja była otoczona drzewami, które o tej porze roku tworzyły szarą, gęstą zasłonę. Nic nie wskazywało na to, że właśnie tam, w pierwszych dniach listopada, dojdzie do jednego z najbardziej niepokojących odkryć na terenie powiatu kłobuckiego. Wszystko zaczęło się od telefonu na numer alarmowy, wykonanego w nocy z 3 na 4 listopada. Zgłoszenie brzmiało rutynowo. Młoda kobieta źle się czuje, nie oddycha prawidłowo, potrzebna jest pilna pomoc. Ratownicy pojawili się niedługo później. Na miejscu zastali Karolinę U., 23-letnią mieszkankę posesji w stanie niepozwalającym na podjęcie skutecznych czynności ratunkowych. Stwierdzono zgon. Wtedy jednak sytuacja zaczęła przybierać nieoczekiwany kierunek. Zarówno ratownicy, jak i policjanci, którzy pojawili się chwilę później, zwrócili uwagę na zachowanie domowników. Partner zmarłej, Michał D., oraz jego matka, Iwona D., odpowiadali na pytania w sposób wymijający. Zgłoszenie, które miało dotyczyć nagłego pogorszenia zdrowia młodej kobiety, zaczęło wydawać się czymś więcej niż tylko dramatem medycznym. W toku działań w budynku ujawniono kolejne fakty, które całkowicie zmieniły charakter sprawy. W jednym z pomieszczeń znajdowało się ciało noworodka. Dziecko urodziło się żywe, co później potwierdziła sekcja zwłok, jednak nie otrzymało pomocy medycznej. W innym miejscu odkryto kolejne szczątki należące do innego dziecka. Informacje te natychmiast uruchomiły procedury kryminalistyczne. Policja zabezpieczyła teren, rozpoczęła oględziny oraz przesłuchania świadków. W miasteczku i okolicznych wsiach prędko pojawiły się pytania, jak to możliwe, że w jednym domu doszło do śmierci młodej kobiety, noworodka oraz kolejnego dziecka, o którego istnieniu nikt wcześniej nie informował? Dlaczego nikt nie wezwał pomocy wcześniej? I przede wszystkim, jak wyglądały ostatnie godziny Karoliny? Z ustaleń prokuratury wynika, że kobieta była w zaawansowanej ciąży, której nie zgłosiła ani w ośrodku zdrowia, ani w szpitalu. To jednak nie wyjaśniało, w jakich okolicznościach doszło do porodu, ani dlaczego został on przeprowadzony bez udziału lekarzy lub położnej. Z relacji śledczych wynika, że partner kobiety oraz jego matka byli świadomi jej stanu. Jednak przez długi czas nie podjęli działań, które mogłyby uratować życie zarówno matki, jak i dziecka. Według ustaleń prokuratury to opóźnienie mogło odegrać kluczową rolę w tragedii. Dom, który jeszcze przed kilkoma godzinami stanowił zwykłe miejsce codziennego życia, stał się pełnoprawną sceną śledczą. Oględziny trwały wiele godzin. Śledczy badali układ pomieszczeń, ślady obecne na podłodze, stan sanitarny domu oraz przedmioty pozostawione w łazience. W takich przypadkach każda drobnostka, nawet ręcznik, ubranie, niewielka plama, może wskazywać na kolejność zdarzeń. Wyniki sekcji zwłok Karoliny Ł. wykazały, że kobieta zmarła na skutek powikłań, do których doszło po porodzie. To ustalenie pozwoliło prokuratorom postawić zarzuty Michałowi D. i jego matce. Oboje zostali aresztowani. Mężczyzna w wieku 27 lat usłyszał zarzut narażenia partnerki na bezpośrednie niebezpieczeństwo utraty życia oraz nieumyślnego spowodowania jej śmierci przez brak wezwania pomocy oraz zatajenie faktu porodu. Jego matka została zatrzymana pod zarzutem utrudniania postępowania oraz podejrzenia ukrycia informacji o narodzinach dziecka. Biegli medycyny sądowej analizujący ciało noworodka ustalili, że urodził się on żywy i mógł przeżyć, gdyby natychmiast zapewniono mu pomoc medyczną. Okoliczności dotyczące drugiego dziecka pozostają na tym etapie niejasne. Śledczy próbują odtworzyć, kiedy przyszło ono na świat i w jakich warunkach. Najwięcej niewiadomych dotyczy jednak wcześniejszych miesięcy życia Karoliny Ł. oraz jej relacji z partnerem i jego matką.
Miejscowi mieszkańcy twierdzą, że kobieta mieszkała tam od pewnego czasu, ale nie brała udziału w życiu lokalnej społeczności. Rzadko pojawiała się w sklepach, a gdy już się pojawiała, sprawiała wrażenie osoby wycofanej. Sąsiedzi przyznali również, że nie widzieli u niej oznak ciąży, co potwierdza tezę prokuratury, że mogła ją ukrywać. Sprawa od razu wywołała dyskusję na temat dostępu do opieki medycznej, izolacji społecznej, przemocy psychicznej oraz tego, jak często w małych miejscowościach dramaty rozgrywają się w całkowitej ciszy. Śledczy zaznaczają jednak, że ich rolą nie jest interpretowanie tła społecznego, lecz ustalenie faktów i tego, kto i w jakim zakresie odpowiada za śmierć kobiety oraz dzieci. Zatrzymani twierdzą, że nie wiedzieli, iż sytuacja jest tak poważna. Prokuratura jednak wskazuje, że mieli wystarczająco dużo czasu, aby wezwać pomoc. Jednocześnie prokurator prowadzący sprawę zapowiedział, że konieczne będzie rozszerzenie analizy o ostatnie tygodnie życia Karoliny Ł. oraz jej wcześniejsze relacje z partnerem. Śledczy zabezpieczyli telefony komórkowe, komputery i dokumenty domowe. Będą analizować, czy kobieta mogła próbować szukać pomocy, kontaktować się z kimś z zewnątrz lub sygnalizować problemy zdrowotne. Ważne będą także ekspertyzy medyczne dotyczące stanu noworodka, w tym określenie dokładnego czasu narodzin, temperatury ciała w momencie znalezienia oraz wszelkich śladów mogących wskazać na to, czy bezpośrednio po porodzie dziecko otrzymało jakąkolwiek pomoc. Śledczy nie wykluczają również, że w śledztwie pojawią się nowe osoby, które mogły mieć kontakt z rodziną w dniach poprzedzających tragedię. Każda część tej układanki, od stanu zdrowia Karoliny, przez jej relacje z partnerem, po możliwe sygnały, których nikt nie zauważył, może okazać się kluczowa. W tego typu sprawach to właśnie detale medyczne i logistyczne decydują o odpowiedzialności karnej poszczególnych osób. Prokuratura podkreśla, że analiza może potrwać miesiące. Sprawa tragedii w Borowej zaczęła nabierać wyraźnych konturów dopiero po pierwszym etapie śledztwa, kiedy śledczy z powiatu kłobuckiego otrzymali wstępne raporty medyczne. To one pozwoliły uporządkować chronologię zdarzeń, choć ustalenie precyzyjnego przebiegu nocy z 3 na 4 listopada nadal pozostaje wyzwaniem. Oględziny rozpoczęto od parteru domu, który składał się z kilku pomieszczeń. Kuchni, niewielkiego przedpokoju, pokoju dziennego oraz łazienki, w której według śledczych mogło dojść do porodu.
W łazience ujawniono ślady krwi oraz przedmioty sugerujące, że poród odbył się bez jakiegokolwiek przygotowania medycznego. Ręczniki, które próbowano wyprać, resztki papierowych opatrunków, a także butelki po substancjach czyszczących, które mogły być użyte do usunięcia śladów. Śledczy zabezpieczyli wszystko, co mogło stanowić materiał dowodowy, łącznie z odzieżą zmarłej Karoliny, ubraniami Michała D. i Iwony D. oraz tkaninami używanymi tej nocy. Każdy przedmiot został zapakowany w indywidualne, odpowiednio opisane pakiety, zgodnie z procedurami kryminalistycznymi. Kluczowe znaczenie dla śledztwa miały ustalenia patomorfologa dotyczące stanu zdrowia Karoliny Ł, kobiety, która, jak wykazały badania, była w ostatniej fazie ciąży. Jej organizm był wyczerpany, a poród przeprowadzony w warunkach domowych doprowadził do komplikacji, których nie dało się opanować bez fachowej pomocy. Biegły wskazał, że śmierci można było uniknąć, gdyby pomoc medyczna została wezwana odpowiednio wcześnie. Według prokuratury partner kobiety oraz jego matka wiedzieli, w jakim stanie znajduje się Karolina, a mimo to nie powiadomili służb w porę. Głównym pytaniem, na które śledczy starają się odpowiedzieć, jest to, jak długo zwlekali z decyzją o przeprowadzeniu telefonicznego zgłoszenia oraz z jakich powodów. Tego typu ustalenia są trudne i wymagają analizy zarówno śladów biologicznych, jak i zapisów połączeń telefonicznych oraz zeznań. Dodatkową komplikacją w sprawie okazało się odkrycie ciała noworodka, które znajdowało się w tym samym pomieszczeniu, w którym zmarła kobieta. Zgodnie z ustaleniami sekcji, zwłok noworodek urodził się żywy, oddychał samodzielnie, co potwierdzają badania płuc i obecność powietrza w pęcherzykach. To jednoznacznie wskazuje, że dziecko miało szansę na przeżycie, gdyby udzielono mu pomocy. Śledczy muszą teraz ustalić, czy zaniechanie udzielenia pomocy było wynikiem paniki, braku wiedzy, czy też decyzją podjętą świadomie. Każda z tych możliwości ma inne konsekwencje prawne. Dalsze dochodzenie wymaga również odpowiedzi na pytanie, czy poród odbył się w zgodzie z wiedzą i przyzwoleniem partnera kobiety, czy też doszło do niego nagle, a Michał D. zareagował zbyt późno. Biegli analizują ślady z miejsca zdarzenia, aby ustalić, czy poród mógł rozpocząć się dużo wcześniej, niż twierdzą zatrzymani. Jeszcze trudniejszym wątkiem jest sprawa drugiego dziecka, którego szczątki znaleziono w innym pomieszczeniu. To odkrycie całkowicie zmieniło charakter sprawy, sugerując, że w domu mogło dochodzić do dramatów wcześniej niż tej jednej nocy. Śledczy nie ujawniają, kiedy dziecko przyszło na świat, ani w jakich okolicznościach zmarło.
Analizowane są wyniki badań genetycznych, które mają potwierdzić pochodzenie dziecka oraz określić stopień pokrewieństwa z Karoliną Ł. W takich sytuacjach biegli posługują się zaawansowanymi metodami analizy kości, tkanek i śladów biologicznych. Na podstawie wstępnych informacji dziecko mogło urodzić się znacznie wcześniej, co oznaczałoby, że tragedia w domu w Borowej nie była jednorazowym wydarzeniem, lecz mogła mieć dłuższy, ukryty przebieg. Prokuratura nie wyklucza żadnej wersji, ale również podkreśla, że na tym etapie nie można przedstawiać wniosków o charakterze spekulatywnym. Śledczy badają także, dlaczego Karolina Ł. nie była objęta żadną opieką ginekologiczną ani położniczą. To rzadka sytuacja, zwłaszcza w przypadku ciąż w tak zaawansowanym stadium. Analizowane są dokumenty medyczne kobiety, jej wizyty w placówkach zdrowia, wyniki badań i ewentualne recepty. Brak kontaktu z lekarzami może sugerować, że kobieta unikała placówek medycznych świadomie lub że ktoś utrudniał jej dostęp do opieki. Śledczy starają się ustalić, jak wyglądała dynamika relacji między nią a partnerem oraz jego matką. Sąsiedzi, którzy zostali przesłuchani przez policję, przyznali, że kobieta rzadko opuszczała posesję i sprawiała wrażenie osoby wycofanej, co mogło wskazywać na izolację. Nikt nie zgłaszał podejrzeń co do jej ciąży, a jej wygląd, według relacji, nie sugerował nadchodzącego porodu. Biegli jednak zauważają, że istnieją przypadki, w których ciąża może pozostać niezauważona przez osoby postronne, zwłaszcza jeśli kobieta nosi obszerne ubrania lub nie ma typowych objawów. Jednym z kluczowych elementów śledztwa jest analiza telefonów komórkowych zatrzymanych oraz zmarłej Karoliny Ł. Śledczy ustalają, czy kobieta próbowała wzywać pomoc lub komunikować się z kimkolwiek w okresie poprzedzającym poród. Telefony mogą zawierać wiadomości, połączenia, a także dane lokalizacyjne, które pozwolą ustalić, gdzie znajdowała się kobieta w ostatnich godzinach życia. Sprawdzane są również dane z aplikacji społecznościowych, ponieważ kobiety w ciąży często poszukują w nich porad i wsparcia. Śledczy nie ujawniają, czy zabezpieczone urządzenia zawierają jakiekolwiek ślady aktywności Karoliny w okresie bezpośrednio poprzedzającym jej śmierć. Na polecenie prokuratury zabezpieczono też dokumenty domowe, notatki, rachunki, wpisy w kalendarzach oraz wszelkie materiały pisane odręcznie. Śledczy poszukują śladów wskazujących, że kobieta mogła planować poród w szpitalu lub że próbowała szukać informacji na temat porodu domowego. Analiza takich materiałów wymaga czasu, ponieważ każda notatka, przekreślenie lub zmiana może mieć znaczenie.
W wielu sprawach tego typu właśnie zwykłe, codzienne dokumenty stają się kluczem do zrozumienia wydarzeń. Kolejnym etapem śledztwa jest ustalenie, w jakim stanie psychicznym był partner Karoliny oraz jego matka w czasie tragedii. W takich przypadkach prokuratura często zasięga opinii psychologów i psychiatrów, aby określić, czy zatrzymani byli świadomi konsekwencji swoich działań lub zaniechań. Istotne jest również to, czy mieli jakąkolwiek wiedzę na temat prowadzenia porodu lub pierwszej pomocy medycznej. Jeżeli nie posiadali takiej wiedzy, biegli zastanawiają się, dlaczego, mimo braku kompetencji, nie wezwali pogotowia wcześniej. Również to, czy zatrzymani podjęli jakiekolwiek działania ratujące życie dziecka, ma znaczenie dla oceny ich odpowiedzialności. Śledczy podkreślają, że kluczowym czynnikiem może być czas. To on decyduje o tym, czy tragedię można było zatrzymać. Ustalenie, kiedy dokładnie rozpoczął się poród, jak długo trwał, kiedy Karolina straciła przytomność oraz kiedy zatrzymani wykonali pierwszy telefon, będzie mieć fundamentalne znaczenie dla dalszego postępowania. Prokuratura bada nagrania z pobliskich monitoringów, które mogą wskazywać, czy ktoś opuszczał posesję wcześniej tej nocy lub czy do domu ktoś przychodził. W małych miejscowościach systemy monitoringu są ograniczone, ale nawet pojedyncze nagranie może pomóc w rekonstrukcji wydarzeń. W sprawie pozostaje również wątek relacji pomiędzy Karoliną Ł. a Michałem D. Sąsiedzi określają tę relację jako hermetyczną i odizolowaną od otoczenia. Kobieta nie miała w miejscowości bliskich znajomych. Według relacji niektórych mieszkańców rzadko opuszczała dom sama, a jej kontakty społeczne były ograniczone. To z kolei rodzi pytania o to, czy mogła przeżywać jakiekolwiek trudności psychiczne, które nie zostały zdiagnozowane. Śledczy podkreślają jednak, że żadna z tych opinii nie może być traktowana jako dowód. To jedynie kontekst, który musi zostać zweryfikowany przez analizę faktów. Jednocześnie prokuratura potwierdziła, że Iwona D. mogła mieć wiedzę o ciąży Karoliny. Śledczy badają, czy mogła odgrywać rolę w podejmowaniu decyzji dotyczących braku wezwania pomocy. Istotne będzie ustalenie, czy matka Michała mogła wpływać na partnerkę syna lub czy mogła w jakikolwiek sposób ograniczać jej dostęp do opieki medycznej. Do czasu zakończenia śledztwa prokuratura nie wyklucza, że postawione zarzuty mogą zostać rozszerzone. Wyniki badań genetycznych i ekspertyz medycznych mogą okazać się kluczowe nie tylko dla oceny odpowiedzialności zatrzymanych, lecz również dla ustalenia pełnego obrazu tragedii. Sprawa ta pokazuje również, jak ważne są procedury i jak wiele zależy od czasu reakcji oraz dostępu do pomocy. W Borowej wydarzenia rozegrały się szybko, a ich skutki będą analizowane przez wiele miesięcy.
W kolejnych dniach po tragedii w Borowej śledztwo weszło w nową fazę. Po zabezpieczeniu materiałów biologicznych oraz przeprowadzeniu pierwszych badań laboratoryjnych śledczy przystąpili do rekonstrukcji przebiegu wydarzeń z ostatniej doby życia Karoliny. I tego typu rekonstrukcje opierają się nie tylko na zeznaniach zatrzymanych, ale także na analizie zmian w organizmie kobiety oraz jej aktywności w ostatnich godzinach. Patomorfolodzy badający ciało Karoliny byli w stanie określić przybliżony czas porodu oraz zgonu, co pozwoliło śledczym zestawić te dane z zapisem połączeń telefonicznych z domu i okolicznych stacji bazowych. W takich sprawach każda minuta zwłoki pomiędzy początkiem komplikacji a wezwaniem pogotowia może być kluczowa. Dlatego badacze skupili się na ustaleniu, jak długo poród trwał bez nadzoru medycznego. Zabezpieczone materiały wskazują, że poród musiał rozpocząć się na wiele godzin przed śmiercią kobiety, co oznacza, że w tym czasie nikt nie powiadomił żadnej instytucji o potrzebie pomocy. Śledczy koncentrują się również na zachowaniu Michała D. i Iwony D. w tym kluczowym przedziale czasowym. Z relacji przedstawionych przez prokuraturę wynika, że oboje mieli kontakt z Karoliną podczas trwania porodu, co implikuje, że posiadali wiedzę o jej pogarszającym się stanie. W szczególności analizowane są zeznania dotyczące tego, czy kobieta prosiła o wezwanie pomocy, czy też była nieprzytomna w momencie, gdy stan zdrowia uległ krytycznemu pogorszeniu. Śledczy muszą ustalić, czy decyzja o wezwaniu pogotowia została podjęta zbyt późno świadomie, czy też wynikała z braku rozeznania, paniki lub niewiedzy. W ramach ekspertyzy psychologicznej ocenie poddawane jest to, czy osoby przebywające z Karoliną rozumiały powagę sytuacji. Badania toksykologiczne Karoliny Ł. mają kluczowe znaczenie, ponieważ pozwalają ustalić, czy w jej organizmie znajdowały się substancje mogące mieć znaczenie dla przebiegu porodu. Zabezpieczone próbki krwi i tkanek są analizowane pod kątem leków przeciwbólowych, uspokajających lub innych substancji, które mogły być podane kobiecie przed porodem lub w trakcie. Jeśli śledczy stwierdzą obecność takich środków, konieczne będzie ustalenie, w jakim celu zostały one podane i przez kogo. Dotychczasowa wiedza wskazuje jednak, że brak profesjonalnego wsparcia medycznego oraz szybka utrata krwi były prawdopodobnie głównymi czynnikami prowadzącymi do zgonu kobiety. Kolejnym wątkiem, który analizują śledczy, są warunki panujące w domu w Borowej. W raporcie zwrócono uwagę na stan techniczny łazienki, w której doszło do porodu. Była to przestrzeń niewielka, nieprzystosowana do przeprowadzenia nawet najmniej skomplikowanych działań medycznych. Na podłodze znajdowały się ślady świadczące o próbach zmywania krwi i innych materiałów biologicznych. W początkowej fazie śledztwa nie wiadomo było, czy czynności te podjęto przed wezwaniem służb, czy już po stwierdzeniu zgonu kobiety.
To właśnie kolejność działań podejmowanych przez osoby przebywające z Karoliną może mieć decydujące znaczenie w ocenie, czy doszło jedynie do nieumyślnego spowodowania śmierci, czy też zaniechania o charakterze karnym. Na podstawie wstępnych ustaleń śledczy zaczęli brać pod uwagę możliwość, że część działań była wykonywana w celu ukrycia faktu porodu lub jego przebiegu. Niezależnie od analizy miejsca zgonu, śledczy kontynuują badania dotyczące drugiego dziecka, którego szczątki zabezpieczono w innym pomieszczeniu domu. Ustalenie wieku dziecka, stopnia rozwoju kośćca oraz czasu zgonu wymaga skomplikowanych badań histopatologicznych i genetycznych. Biegli muszą odpowiedzieć na pytanie, czy dziecko urodziło się żywe, a dopiero potem zmarło, czy było martwo urodzone. Kluczowe będzie także określenie, czy zgon dziecka mógł być powiązany z wcześniejszym brakiem pomocy medycznej lub innymi zaniedbaniami. Jeśli biegli stwierdzą, że dziecko urodziło się żywe, pojawi się nowy wątek w śledztwie, który może wpłynąć na klasyfikację czynów zarzucanych zatrzymanym. W międzyczasie przesłuchiwani są świadkowie, w tym sąsiedzi, pracownicy lokalnego sklepu oraz osoby, które mogły mieć kontakt z Karoliną Ł. w ostatnich dniach. Według ich relacji kobieta rzadko pojawiała się w miejscach publicznych, a jej stan nie wzbudzał podejrzeń. To skłoniło śledczych do zadania pytania, czy kobieta mogła ukrywać ciążę pod wpływem partnera lub innych czynników zewnętrznych. W wielu sprawach tego typu pojawia się wątek presji psychicznej lub społecznej, który może prowadzić do odmowy skorzystania z opieki medycznej. Śledczy jednak na tym etapie nie przedstawili żadnych dowodów sugerujących przemoc psychiczną lub fizyczną ze strony partnera kobiety, choć ta hipoteza nie została jeszcze wykluczona. Równocześnie analizowane są dane z systemów monitoringu znajdujących się w okolicy Borowej. Choć w małych miejscowościach liczba kamer jest ograniczona, śledczy pozyskali nagrania z pobliskiej stacji paliw oraz sklepu spożywczego, które mogą pomóc w ustaleniu, czy w noc tragedii ktoś opuszczał posesję lub czy ktokolwiek odwiedził dom Karoliny Ł. i Michała D. Nawet pojedyncze nagranie przedstawiające światła samochodu na drodze dojazdowej może być kluczowe dla rozwikłania sprawy. Na tym etapie nie ujawniono jednak, czy nagrania wniosły nowe informacje. Ważnym wątkiem pozostaje również to, czy Karolina Ł. mogła próbować skontaktować się z kimkolwiek w dniach poprzedzających poród. Śledczy badają jej historię połączeń oraz wiadomości tekstowych, choć nie wiadomo jeszcze, czy jakiekolwiek wskazówki pozwolą odtworzyć stan psychiczny kobiety oraz ewentualne próby uzyskania pomocy. Sprawdzane są także jej aktywności w internecie. W tego typu przypadkach kobiety często poszukują wiedzy dotyczącej porodu domowego, powikłań ciążowych lub zasad opieki nad noworodkiem.
Jeśli takie czynności zostaną potwierdzone, śledczy będą w stanie określić, czy Karolina Ł. przygotowywała się do porodu w jakikolwiek sposób. Śledztwo, choć intensywne, nadal jest na wczesnym etapie. Prokuratura informuje, że analiza wszystkich materiałów potrwa wiele tygodni, a być może nawet miesięcy. Dopiero na podstawie pełnych wyników badań patomorfologicznych, toksykologicznych i genetycznych będzie można określić odpowiedzialność karną zatrzymanych. W toku śledztwa okaże się także, czy tragedii w Borowej można było uniknąć. To, co już dziś wiemy, to fakt, że śmierć Karoliny Ł. nastąpiła w wyniku powikłań poporodowych, a życie jej dziecka mogło zostać uratowane, gdyby pomoc medyczna została wezwana wcześniej. Wiele wskazuje na to, że sprawa będzie jeszcze długo badana przez śledczych, a opinia publiczna będzie oczekiwała odpowiedzi na najważniejsze pytania. Dlaczego nikt nie zauważył oznak ciąży Karoliny? Czy była pod presją partnera lub jego rodziny? Czy drugi noworodek mógł przeżyć? Czy w domu panowały warunki sprzyjające ukrywaniu ważnych informacji? I wreszcie, czy tragedii można było zapobiec poprzez wcześniejszą reakcję lub dostęp do opieki medycznej? Tragedia w Borowej pokazuje, jak wiele dramatów może rozgrywać się w ciszy, poza zasięgiem wzroku lekarzy, sąsiadów i instytucji. Śmierć Karoliny Ł. oraz śmierć jej dziecka to nie tylko kwestia jednostkowego dramatu, lecz przykład sytuacji, w której zaniechanie, izolacja i brak sygnałów ostrzegawczych prowadzą do nieodwracalnych skutków. Dziś śledczy próbują uporządkować fakty, ustalić odpowiedzialność poszczególnych osób i odpowiedzieć na pytanie, czy doszło do przestępstwa umyślnego, czy też tragicznego splotu okoliczności. Dopiero pełne wyniki ekspertyz medycznych oraz analiza dowodów pozwolą odpowiedzieć na te pytania. Jeśli chcesz, abyśmy śledzili tę sprawę dalej i przygotowali kolejne odcinki po nowych ustaleniach, daj znać w komentarzu. A jeśli chcesz zobaczyć więcej materiałów w takim formacie, zostaw subskrypcję i bądź z nami, gdy pojawią się kolejne niewyjaśnione historie.